Okej. Mój totem na start. Piękny, ozdobny. Wszyscy go będą podziwiać. Zniknie w dwie sekundy. No i gdzie by tych surwów szukać? Nigdy nie wiem na początek, ale no. Załóżmy, że najdalej. Hmm. Tutaj ten gen przy domku jest dziwny. W ogóle mi ta mapa nie przypomina tej mapy sprzed reworku. I jest jakiś gen dotknięty. I żadnych scratch marksów. Niedobrze to wróży. O, już są. <laughs> Czy ja tam widziałem na górze mój totem? <sighs> Ja tak stracić dwa z trzech totemów <laughs> na start. Upsik. Nie wyszły mi te blinki. Hmm. Jeszcze się wraca. Myślałem, że się drugi raz wróci. Niepotrzebny cios w ogóle. Nie mam pojęcia, jak go nawet wytłumaczyć. Tutaj jakby pobiegła do gó- na górę, to bym miał o wiele ciężej. Nieważne. <laughs> Chyba słyszę, że ktoś robi mój totem, tak szczerze. Straciłem już gen. To się przydała ta ruina. No, no robi, jak nic. I tak jest tam. Czy zdążę? Zdążyłem, bo puściła. Zero commitmentu. Ile ona to sekund robiła? Czy nie powinna tego zrobić? Może bała się, że Hunted gra? Czy mam ruinę? Ona o tym wie. Tutaj trochę się zgubiłem. I niestety mnie wrobiła. Ale no, zdarza się. Na razie tylko jeden gen straciłem, nie? O, kolejny totem. Piękne miejsce. Tego może nie znajdę, jeśli by zrobili te geny z tyłu i poszli do innego miejsca. Ale z drugiej strony, jeśli dam zrobić gen naokoło totemu, to ciężej go będzie bronić. Bo kto by chodził do Deadzone'a bronić? Zobaczmy, czy są na tym totemie. Nie, stoi jeszcze. Teraz trzeba tylko znaleźć gen, na którym siedzą. O, jest. <laughs> I aż niestety wrócił się. Ach, te wysokie rangi. I weź tu sobie U, U i Hunted Ground. I niestety nie poszedł. Kurde! Moje przewidzenia w tym meczu. <laughs> I tepłem się na niego chyba. Niestety.
<laughs> Za bardzo się skupiłem na przewidzeniu, gdzie on biegnie, niż na tym, gdzie biegnie. <laughs> Zostało mi jeszcze mniej niż pół minuty. O, byłby cios. A mnie wessało do piwnicy. Do, dobra, to Hunted Ground to jest komedia. Dost-, miałbym z tego walu, mógłbym bronić dalej genów. A ja nie dość, że nie bronię genów, no, znaczy tylko dwóch latam, to one się zregresują, to jeszcze Asha nie umiem trafić. <laughs> To się musi bardzo źle oglądać. O, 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 o. Nie sądziłem, że pobiegnie wzdłuż ściany. Ja nic nie sądzę w tej grze. <laughs> I tu... Uuu. Chyba ma Vault Build, bo dość szybko to zrobił, ale no, wa-, straciłem Hunted Ground, straciłem kolejnego gena. Ha, pora pogonić kogoś innego. Póki co Klaudetka i e, Ash mnie pogonili. A, n-, tylko Meg trafiłem raz, to Meg może być dobrym celem. Niestety Klaudetka. Jeszcze za daleko. Nie wiem, czemu tak boję się blinkać na geny. Znaczy w sumie, bo kiedyś mi się... Bez komentarza. <laughs> Bo kiedyś mi się, e, blinkałem się tak, że na geny się blinkałem i potem nie wiedziałem, gdzie... Um, hmm. Nie wiem, jak ona przeszła ko mnie i nie wiem, czemu uderzyłem w ścianę i ta górka mnie ewidentnie w tej grze nie lubi. Nie wiem, czy się tepam ciągle na kogoś, czy... <laughs> Chwila konsternacji. Czyżby drugie Hunted Ground? Tak, drugie Hunted Ground. I dostałem ranną osobę. Ale tutaj przecież zniszczyli, to może kogoś jeszcze znajdę. Oby się udało, bo tak już trochę jestem w dupie. O, hej. Blink w panice. <laughs> Takie, ktoś ci wychodzi na twarz. No, no, przerażasz się i uderzasz. No sorry, no. Dobra. Dwa chu... Jeszcze ruinę straciłem. Ale tak jak mówiłem, pię-, piękny spot, do piwnicy nie wejdę. Upsik. Piękny spot na totemy. Niestety. Jeszcze jakby tamtego podnieśli teraz. Nie no. Ej, nie, podnoszą go! Fuck. Bez komentarza. Jeden hook, trzy geny. Zosta-, znaczy, trzy geny zostały, nie że zrobione. Ale strzelam, że zaraz popnie kolejny. Nie widziałem nikogo na barbecue, więc przeszukałem szafę. Myślałem, że będzie takie fajne, a, aha, ha, mam cię, a tu nie. Chwilę chodzę, pochodzę wokół, ale chyba, bo robią jakieś dalekie geny, nie wiem. Dwóch było w, w dead zone. Tak? W dead zone? Nie, nie w dead zone, <laughs> sprawdźmy to lepiej.
Mm, trochę tak proxy camp, ale... O, idealnie biegnie ten, ta osoba z gena i udało się, i to jeszcze Meg. Dobra, powinno być łatwo. O nie, Claudetka chce blokować. Czyżby Meg miała Borrowed Time, czy tylko uda? Je? Nie, nie wiem, co się stało, nie mam wytłumaczenia. Jak na większość rzeczy w tej grze. Przymrużcie okiem. I tu na przewidzenie udało się! <laughs> Nie wiem, co ona chciała zrobić, ale nawet jakby bliknął za nią, to to był chyba slow vault. I no, i by dostała w ryja. O, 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 o! I spanikowała. Ale w sumie jestem nurską, więc to czy paleta leży, czy stoi. Znaczy, jakby stała, byłaby wciąż lepsza, ale... Jest tutaj, czy uda mi się? Myślałem, że będzie na palecie. Ten, ten hook brzmiał jak totem, ale sobie uświadomiłem, że wszystkie totemy mam zniszczone i takie... Aha. Jeszcze zgubiłem Claudetkę, przecież ona musi być obok. Eki. Niech se zdejmie. Ktoś... A to Ash. I przeblinkowałem. Czyżby miał lighta? Tak szybko dosyć biegnie. Ale no, trzy surwy w jednym miejscu i straciłem gen. Tamten gen się nawet nie martwię, to taki trochę oddalony od moich. Dostała Claudetka, idealnie ona już była na hooku raz, nie? Jeśli uda mi się ją teraz zrobić, to i udało się. Tak, tak jak mówię, tutaj ten vault jest taki, że mogę biegnąć i pod, i nad, i tak trafię go. Aż nie wiem, co robi. Chyba naprawdę wygląda na fatalną nurskę i, i może chciał Metal Man, ale ona leżała już. Nie wiem. Fatalną nurskę i tak biegają dziwnie koło mnie. Ktoś jeszcze leży? Nie. Tak przez chwilę. Przez tego Asha. Nie wiem już, kto leży, kto nie. Ale no. Zobaczmy. Kto aż się heala. I go zgubiłem. Gdzieś tu powinien być, nie? Coś tu jęczy. O, to nie było aż... Mogę chwilkę poczekać. <laughs> Ale no, wyszło jak wyszło. Czyżby miała Death Strike'a? Chyba jeszcze może mieć, więc wróćmy pod hooka, sprawdzić unhookującą osobę. Nikt nie unhookuje? Nikt. No cóż, mogę ją przekampić na śmierć. Czy ja to chcę robić? Chodźmy po tamtą, bo ją podniosą, a... Jeszcze tak dla pewności. Na pewno nikogo nie ma? <laughs> Przecież musieliby być. O, jest, właśnie, o tym mówię. <laughs> Nie, żebym kampił. Hej, Ash. Mm, tak jak widzicie, mogę go ją przekampić, dać, żeby Asha wziąć z... No, no jak, pod, jak ściąga z hooka, to mogę go grabnąć. Zamiast tego, widzicie, wymieniłem Asha na tego. Tamtej mi jeszcze nie podnieśli. Jest w miarę okej, ale no, chciałem jakoś recoverować, zabijając babę, bo...
Bo no, ciężko dwie, dwa geny bronić, jak jest tylko jedna osoba. I healnęli. Ale Claudetka. A Meg jest moim celem. W sumie Claudetka by była martwa na hooku, ale Decisive Strike, nie? Lepiej Meg, żebym polował. Chyba że nie, nie, Claudetka nie może, nie musi mieć Decisive Strike, ale mm, tak jak mówię, Meg jest łatwiejszym celem. Czy uda mi się podnieść bez niszcze? Nie udało. Ech, palety wrogowie zabójców. Czy jakoś tak? I no. Hmm. To się jeszcze da odratować. Tam się healają. Udało im się. Wszyscy zdrowi. Teraz by się przydało Hunted Ground. Tu te trzy geny by się przydało bronić. Tu ktoś biegnie? O hej, Claudetka idealnie. Jeszcze trafi? Jej! Pierwszy raz przewidzenie na dobre. Gdzie teraz pobiegła? Tak w sumie gram z dwoma mocnymi addonami. To smutno byłoby przegrać. To było łatwe. Prosta linia, a potem byłem za blisko, żeby coś zrobiła. Death Strike'a już nie ma raczej. Mogę ją zmoriować, ale zobaczmy, gdzie jest na barbecue. Mori też zajmuje trochę czasu, nie? Są trzynaście sekund, a tutaj pa parę sekund jeszcze barbecue value. Mori jest do kitu teraz. Nie wiem, po co to nosić. Tylko żeby ominąć de ostatniego Decisive Strike'a chyba. Tutaj we dwóch biegają, ale... Dobra, zrobię to szybko i może wrócę obronie gen. O, ktoś tu już jest. <laughs> Hej. <gasps> Meg! Idealnie. Nawet jak zrobię jeden gen, to może jeszcze jakoś odratuję. Naj najlepiej jakby zrobili ten najbardziej oddalony. <laughs> No, poszła do Dezona, to mech. Bo jednak jeśli jej nie, nie dorwę szybko, a oni robią dwa geny osobno, no to trochę głupio tam biegać. I mamy coś. Aż niestety. Albo stety, kogo tam mamy? Mamy dwie Meg. O. <sighs> Czasem ten lunge jest dziwny. Okej, nie biega tutaj już. Ech, nie spanikował. Ale nie wiem, co oni mają z tymi paletami. Dobrze grają, to i tak palety zrzucają. Może liczył... Nie wiem. Chyba, <laughs> tak jak mówię, jestem za słabą nurską, żeby mnie szanowali. Aż nie jest martwy, ale znajdziemy tamte. Może będzie Kate, która jest martwa. Ktoś biega w pustej strefie i ktoś chyba robi tamten gen? Nie wiem. Może. Ale no, tego muszę kopnąć. I sprawdźmy ten gen w sumie.
Zaczęty. Jest tu kto? Halo? Chyba nie ma. <laughs> Tak teraz trochę szkoda opuścić Asha, bo tu jest ten gen do zrobienia. Ech, żeby to odratować, muszę jeszcze zabić jedną osobę. A potem mogę grać normalnie. Jakie to nudne tak se kampić. Wolałbym, żeby ktoś przyszedł i żebym z nim pobiegać. Oddam Asha spokojnie. Healają się, okej. Czemu zdrowa osoba tu nie przyszła? Ash, zginęłeś przez ich heala. Ale jedna osoba była po prawej, to druga też musiała być po prawej, tylko w szafce, to w szaku pewnie. Są na tym genie może. O, jest. Jeszcze ściągnęli Asha. No cóż, gra się toczy dalej. Zakład, że poszli do gena. Że jedna osoba poszła do gena. Właśnie. I jest to Ash. Z Borrowed Time'em? Może Mettle of Man? Z jednym blinkiem, ale do- trafiłem. Nie mam pojęcia, co tam Meg robi. Może przyszła dokończyć gen? <laughs> Na przewidzenie. Ech, nie spanikowała. Może widziała, gdzie ja patrzę? Kto wie. Ale no. Jeśli ją szybko dorwę, to może jeszcze... Nie no, nie kopłem tego gena. Ciężko powiedzieć, co się stanie. Ciężko powiedzieć, co ona robi. Chyba tepłem się w złe miejsce, ale to wyszło na dobre. Meg jest, jeśli Meg jest martwa, to dwie osoby chyba martwe na hooku, aż na pewno martwe na hooku, dwie osoby i jeden gen do bronienia. Nie jest martwa, to jeszcze ta, co nie była w ogóle na hooku. Aż mi zrobił gena. No ale przynajmniej go dorwę. Nie mogłaś poprosić Meg, żeby poszła na tego gena? Brawo, ziomuś. Z jednej strony jestem kamperem, z drugiej to raczej był taki proxy camp, zmormiłmy go, po coś wziąłem to, nie? Proxy camp, bo no... Znaczy nie wiem, co to znaczy proxy camp, ale chodzi mi o to, że nie kampiłem, żeby ktoś umarł, tylko żeby przyszli do mnie, bo nie chciało mi się ich szukać, bo to by mogło mi przegrać grę. No, dobranoc, aż teraz... No, miał klu-, w sumie wszyscy mieli klucze w tej grze. <laughs> Także no. O, tamta osoba uciekła haczem. Zostawiła osobę, która była na pierwszym hooku. Ta, ta osoba była martwa na hooku, więc... No. Trzy klucze. Ciekawe, ile z nich będzie takich, co otwierają hatch. Dwa na pewno. Zobaczmy. I jeden. Ups. No. To teraz znowu ta sama mapa. <laughs> Znowu mi pójdzie źle.
No <clears throat> i mamy pierwszego surwa. Dwa blinki i cios. Oczywiście. Ech, satysfakcjonujące. Ale no, teraz go dorwać i w kolejnych dwóch to by byłoby coś. I prawie. Potem te pud-, pudłowanie to jest... O ile killerem e, normalnie grasz, rzucają ci tą paletę, to masz paletę z głowy, potem masz banalnie, to nurską nie masz takiego progresu. Nurską zawsze masz ten sam poziom trudności. O, sześć blinków, nie jest źle. Chase nawet okej. Wyobraźcie sobie bieganie wokół szaka i tej palety e, zwykłym killerem. To byłoby... Uuu, jeden gen by już poszedł. Także no. E, na razie sześć blinków zrobiłem. W porównaniu do poprzedniej gry to jest dość mało chyba. Nie wiem, nagrywam ten głos trochę późno, bo tam nie zdążyłem dograć. <laughs> Kolejny surf. I nie klikło się. Jeśli dobrze pamiętam, to się nie klikło, albo klikłem za wcześnie. Bo no, wyglądało trochę, jakbym się nie wiedział, którego uderzyć, ale no, to wtedy się uderza pierwszego lepszego, nie? Nie dotrzymałem. O, jakbym dotrzymał. Bałem się, że wróci z jakiegoś powodu. I no. Wydawało mi się, że ktoś tutaj został, ale patrząc na to, że zrobili tam jeden gen, znaczy zrobili gen i unhookowali kogoś, to ta druga osoba powinna już, po, powinna, to ta druga osoba już dawno poszła. O, to ta Kate, co spudłowałem. I udało się. Jeszcze gen dostał za osiem procent. Satysfakcjonujący jest ten surge, lubię go, ale czasami nic nie trafia, bo jest za daleko. Jakby było trzy najbliższe geny uderza. O, to by było świetne, nie? Nieważne gdzie stoisz, trzy najbliższe geny. Tutaj myślałem, że ta krew jest kogoś, ale się szybko chyba ogarnąłem, bo poszedłem do gena. Ktoś tu go miał robić, są scratch marksy, ale człowieka... O, poszedł po unhooka. Powinien był pierwszy sprawdzić górę. Czekałem tutaj po Devour Hope. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Raczej z górki to poczekałem na górkę, albo będą zbiegać normalnie. Czy oni zbiegli normalnie? Lepiej byłoby im wejść za górkę, żebym nie widział. Tutaj Dead Harda zużyła. To taki bejtowała, ale no ile czasu mi zabrała? No jedną sekundę zyskała. Tutaj mogłem ją od razu uderzyć, ale myślałem, że odejdzie, a ona weszła w drzewo. Nie za wcześnie, nie. I trafione. Nie tak źle. Ale to przyjemne tak powalać kogoś e, po blinku. Tak samo jak przyjemne powalić kogoś tepując się hak, tylko tam to nie jest takie trudne, więc nie ma aż takiej satysfakcji, jest tylko przyjemne. Znowu Kate.
O, aha. Nie mam pojęcia, czemu to nie trafiło. Aż zatrzymałem filmik, żeby spowolnić. Yy, znaczy, nie mam pojęcia. Uderzyło to jakimś cudem w tą ścianę. To było takie smutne. Dosyć. No, ale przynajmniej trafiliśmy Klaudetkę. Tamta Kate zdrowa. Nie wiem, czy była ranna. Kiepska pamięć. Ale no, yy, to też jest denerwujące. Eee, nawet nie wiem, czy tak się idzie na innych killerach, za mało gram innymi. <laughs> Chociaż no, Nurską też mi nie idzie dobrze, jak widać. Czy, po co robiłaś ten gen do końca? Mogłaś poczekać, aż lecę. Dostałem jakiś bonus z Devour. Nie poszła unhookować. Idealnie, bo jakby unhookowała, nade się wymieniła, to bym nie dostał staka Devour. O ile mi jej nie zniszczą. Bo no. Zazwyczaj dostaję jeden cios z Devour i ona znika. <laughs> Tutaj czekam, aż zdejmą, ale sądzę, że się nie, nie doczekam. I sprawdzałem, czy ona pobiegnie po unhooka. Tutaj się uda trafić kogoś zdrowego. Nie dostałem tego staka? Gówno widzę na miniaturce. <laughs> Ale skoro poszłem za nią, to chyba nie dostałem. Nie no, jeśli dostałem, to dziwnie, że poszłem za nią. Szczególnie, że ma Decisive Strike. Mi się chyba Kate pomyliły. <laughs> Ale no, zaraz się dogoni. Dobrze, że nie blinkłem. Ciężko wycelować blinkiem w ziemię, jeśli nie patrzysz tuż pod sobą. I no, i to jest Decisive Strike'a. To też jest fajne na nursce. W każdym razie, w porównaniu do poprzedniej gry chyba idzie mi w miarę okej. Patrząc, że nikt nie jest martwy, a trzy geny już poszły. To trochę smutne. Robią tam jakiś gen. Ja sprawdzam, czy totem nie niszczą. Czysto. Coś uważam, że ten totem nie będzie się długo trzymał. Zaraz zobaczymy. O, ktoś był obok. Ciekawe, czy ucieka już. Wszedł do środka. Albo przy... no, musiał być w środku, bo został Scourge na palecie. Czyli chciał, wie, gdzie jest mój totem. Czyli przydałoby się go zabić. I zabić. Jakbym... <laughs> Nie, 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 nie będziesz miała totemu. O, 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 dobrze, że uciekłem. Jeszcze uderzyłem w przerażeniu. Ale no, mój totem jest dosyć odkryty, więc nie sądzę, by Mori było. Tutaj nie trafiłem? Ale to było bardzo ryzykowne z jej... tego? Z jej strony. To tam, to tam, to. O, jednak, jednak ok. W sumie, czemu miałaby pójść na totem?
Zresztą ona jakoś dziwnie gra. Mam Devour Hope, a ona lata mi koło nosa, no. Jedna osoba została. Przekampić te dwie i koniec. Ale ja chyba... Tak, poszedłem po to, żeby... Znaczy przekampić. Kampienie jest nudne, nie? Poszedłem po to, żeby mieć pięć stacków Devour. Widzę, że ta babka idzie po tamtą. Czwarty stack. Czwarty stack. Teraz wystarczy być daleko od tej. Wystarczy, żebym tutaj stał, to jeśli by ją zdjęli, to mam Devour. Nie uciekaj tak daleko, bo zanim zdejmą, to, to zniszczą ci ten totem. Totemu broń. Wszyscy są ranni, totemu broń. Nie zdjęli nikogo z haka, już zniszczą ci totem. No nie dojdziemy do tego. <laughs> Trzy, dwa, jeden. Strak. Nie. No trochę później. No, jeszcze to! Czasem to, to wykrywanie hitów jest denerwujące, ale dostała przynajmniej z tego. Takie naciągane teraz się wydawało. Także no, jeśli ją dorwę, to jest koniec gry. Nie udało się. Nie udało się i jeszcze trafiłem tamtą. Aha. Jeszcze poszedłem za, za zdrową. <laughs> W sumie borrowed time. Dobry plan. Jakoś tak w głowie nie pomyślałem teraz o tym i ona łatwo padła, nikt nie krzyknął, bo nie mam krzyków. Tą hukujemy, bo nie była na haku, tamta ma Decisive Strike'a, została jedna, może szukać hacza. Jeśli ta zginie, to może szukać hacza, tak? Dwóch surwów zostało, czy gen zrobione tak? I ta zginęła. <laughs> Ale ta się wróciła po tą ziomal-, ziomalkę i dobry place. Podniesie ją, ale nie sądzę, by to dużo im dało. Szczególnie, że <laughs> ona wbiega już trzeci raz we mnie. Co to za playstyle? Hatch się nie otworzy, dopóki tej nie zabije. Tutaj nie, nie chciałem blinkać, bo nie wiedziałem, czy się przeblinkuje. Plus widzicie, świetnie, że nie blinknąłem, bo zrobiła fejka. Do blink, do fulla. Do fulla. I trafiona. Tak sądziłem, że nie będzie wracała. Jest ostatnią żywą, więc nie chciałaby tak ryzykować, że blinknę. Może zapomniała liczyć blinków i nie chciała ryzykować, że blinknę trzeci raz. <laughs> Kto wie. A może myślała, że nie trafię z tego blinka. No jakoś do, świetną nurską nie jestem, więc... Ale no. To już chyba koniec gry, jeśli ona nie zejdzie z łuka. Devour Hope się troszeczkę przydała, tam dwa kile, nie? Byłoby mniej, gdyby ta Claudetka troszeczkę lepiej gra. Dobra, a nie zejdzie, ta jest martwa na hooku. Czy będzie Decisive Strike? Patrzę na nią tak, zastanawiając się takie, przecież jestem nurską, może mi się uda. I nie ma Decisive Strike'a. Nie ma też hooka, więc idziemy. <laughs> Ale no, to wszystko. Mam nadzieję, że gierki się podobały. Pierwsza, wiem, wiem, dziadowa, jakimś cudem mi się udało, ale no. Tyle.